Siemaneczko, witam was w kolejnym materiale. Dzisiaj, w zasadzie wczoraj rozpocząłem przygotowania do nowego sezonu. Wczoraj dlatego, że byłem u trenera Patryka w Poznaniu, jednak e, tam jeszcze nie nagrywałem, więc dopiero e, dzisiaj, dzisiaj wam co nieco pokażę. E, I w planach na dzisiejszy dzień mam, żeby e, wyjść sobie na boisko. E, widzę, że spadł śnieg, więc nie wiem, jak tam będzie wyglądało, ale wyjść sobie na takie pół godzinki, czterdzieści minut, pobawić się z piłką, bo wczoraj też trochę czuję na nogach, e, czuję w nogach ten wczorajszy trening, zresztą to też był pierwszy, więc na spokojnie, żeby w to wszystko wejść. Okres takiego grudnia to też jest y, fajny czas na indywidualną pracę, bardziej też pod względem siłowym, więc, y, więc na tym na pewno, na tym na pewno teraz będziemy się skupiać. Taka baza pod to, żeby przygotować y, się do stycznia i do pracy wtedy już y, w zespole. Nie przedłużając, y, lecimy na boisko. Nawet nie wiedziałem, że dzisiaj mamy minus cztery stopnie. Grubo. Hmm. Janek do mnie wczoraj napisał, czy lecimy z rana znowu e, nad jezioro, więc y, tak sobie dzisiaj rozpoczniemy dzień znowu i jedziemy nad jezioro. Słuchajcie, mamy mały problem. Nie ma ktoś siekiery albo czegoś tam pożyczyć takiego? No niestety przez noc wszystko przymarzło i nawet te miejsce z cieńszym lodem, no to dalej było dosyć twarde i ciężko by było nam to przebić, e, nawet jakby tam wchodząc w klapkach, prędzej byśmy sobie krzywdę zrobili niż coś by było z tego pożytecznego, więc e, no tradycyjnie sobie tam e, się wykąpałem i podczas kąpania zakończyłem to e, zimnym prysznicem. E, zresztą zimą zawsze przez te pewnie wszystkie rury, jak leci ta woda e, i jest tak zimno na dworze, ta woda jest faktycznie dosyć, e, dosyć lodowata, więc e, jest też równie przyjemnie. A teraz wybieram się na nową siłkę w Gnieźnie i jakby ktoś też pytał, no to byłem u Barbera, nie? Więc z Jankiem widzimy się na siłowni, a ja dzisiaj planuję sobie zrobić górę, bo ostatnio miałem więcej ćwiczeń na dół w Poznaniu, a dzisiaj bardziej góra na własnej, własnej masie ciała. Myśleć, buchać co miesiąc. Będę tam D J-em, dorabiał sobie. Ile bym tak dostał za D J-kę? Ja, no to ja... Telefon, mini jack. Składanka. <laughs> Lecę w parkiet.
<laughs>